Leveler. Dziś pokażę, jak ukryć apkę na iPhone'ie. By ukryć apkę jak kamera czy FaceTime, kliknij ją. Kliknij usuń i usuń ze strony głównej. By usunąć strony, kliknij ikonę na dole dwa razy i usuń. Dalej. By usunąć z biblioteki, idź do ustawień, czas przed ekranem. Idź do ograniczeń treści, dozwolonych aplikacji i wyłącz zbędne. By ukryć Instagram czy Telegram, idź do Sklep, Web, Siri i Game Center. Tu wybierz wiek dla dozwolonych aplikacji. Dla komunikatorów to często dwanaście lub siedemnaście lat. Tu jest siedemnaście, tak. Na Instagramie będzie to nieco poniżej dwunastu. Ustaw dwanaście plus, poczekaj kilka minut, a apki znikną. O, widzisz, Telegram zniknął. To wszystko. To był Lelesz. Lajkujcie i subskrybujcie kanał. Wszystkim dobrego życia. Powodzenia. Pa, pa.